Cześć, ja jestem Midler, dzisiaj witam was w nowym odcinku z ciekawostek z Batman Arkham Knight. Na wstępie chciałem was poprosić o wysyłanie nowych ciekawostek, bo już mi się znowu kończą. Przy okazji zachęcam cię na wbicie na mój serwer Discord, na którym będą się pojawiały live'y. Przynajmniej tak obstawiam. A po obejrzeniu filmu zachęcam cię do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale. Znajdziesz na nim więcej Batmana oraz innych gier. No i bez zbędnego gadania zaczynajmy. To w pierwszej ciekawostce możemy zauważyć, że podczas otwierania tej szybki z kluczami do uwolnienia kobiety kot, każda z postaci ma inną animację ich otwierania. W kolejnej ciekawostce pokażę Ci, co się stanie, jeżeli będziesz chciał wyjść z twierdzy Riddlera kobietą kot, kiedy dalej masz przyczepioną obrożę.
Man, there's a big mysterious green.
Zapewne osoby, które przechodziły Człowieka Zagadkę, wiedzą, że za każdym razem, kiedy ukończymy jego wyzwanie na jakimś torze, dostajemy mapę z kluczykiem, musimy go znaleźć. Ale czy wiedziałeś, że te pola układają się słowo Batman?
Those are rules, and I have rules, don't I? I set them after.
W kolejnej ciekawostce widzimy, że stary strój Batmana jest dalej w tej kapsule, w której odebraliśmy nowy.
Someone left in Gotham worth robbing. Or, you know, at least beating.
W którymś odcinku z ciekawostek pokazywałem wam takie latające postacie i że widzimy ich ulotki na ulicy, ale okazało się, że to jest jakby głębsze nawiązanie do starego filmu z Batmanem, w którym możemy zauważyć podobne.
It's Batman! Get after him! Go! Been waiting for a shot at you,
I to by były wszystkie ciekawostki z dzisiejszego odcinka. Mam jedną dobrą wiadomość, czyli to, że Gotham Knights zostało już zapowiedziane i data premiery będzie dwudziestego piątego października tego roku. Ja już sam się nie mogę doczekać. Pamiętajcie, żeby wysyłać jakieś ciekawostki, no i cześć.